Bierzesz udział w programie Dance Dance Dance, ale nie zobaczymy twojego brata u twojego boku. Myślisz, że z Marcinem lepiej byś się bawił?
Nie, myślę, że jakby my znamy siebie i jakby i, i tak, Marcin ma rodzinę, ja, nasze zobowiązania, nasze grafiki, one by się bardzo często nie potrafiły zgrać, więc e, no to też Marcin jest po kontuzji, e, której nabawił się na meczu piłki nożnej. No jest wiele czynników, które, które prowadziły do tego, że jednak razem na, nie wystąpimy, a poza tym też my chyba od początku nie, nie chcieliśmy wystąpić w takim duecie. E, Za to bardzo chcieliśmy wystąpić przeciwko sobie.
I tylko to cię motywowało do tego, żeby wziąć udział, czy może coś jeszcze?
Nie, no nie, w ogóle to jakby to, to nie było dla mnie motorem napędowym i do, do tego, żebym zdecydował się na ten program. Nie, absolutnie, to taniec. Taniec i muzyka, która potrafi w tobie wywołać pewne emocje i pewną euforię, powoduje, że, że chcesz wziąć udział w takim programie, przepracować te godziny prób na sali, a później wyjść i oczywiście jak najlepiej zatańczyć na scenie. Nie zawsze się to udaje w stu procentach, bo jak się okazuje, ten tydzień to jest naprawdę krótko, żeby dopracować tę choreografię tak na sto procent, no nie?
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, e, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania e, przeambitni kropka p l i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Em, tutaj się bardzo dużo dzieje, e, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy e, na przykład ze mną. Więc e, jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.